Okej. Cześć widzowie, dawno nic nie wrzucałem, ale nie będę wam się w sumie tłumaczył. Po prostu nagramy dzisiaj nowy filmik. Dawno nie było nic o fotografii motoryzacyjnej na mieście. No to nadrobimy to dzisiaj. Mam ze sobą w sumie 85, która idealnie się do tego sprawdzi. Dodatkowo założyłem filtr polaryzacyjny, który przy fotografii motoryzacyjnej też fajnie działa. Jestem w miejscu, gdzie już kiedyś byłem i robiłem fotę i mamy znowu to samo Porsche, więc w sumie mam szczęście. Zaraz strzelimy mu fotkę i też od razu pokażę wam, jak działa filtr polaryzacyjny. Przejdą ludzie. Już kiedyś robiłem na pewno foty tej Porsche, bo stała w tym samym miejscu, ale nie były to foty z filtrem polaryzacyjnym, więc będziecie mieli okazję zobaczyć, czym to się różni. Z 85 jedyny jest minus taki, że nie wszędzie na mieście jest wystarczająca przestrzeń, żeby zrobić foto 85, ale moim zdaniem to jest to jeden z fajniejszych obiektywów do fotografii motoryzacyjnej. Ciasno stoją jeszcze może tyłki. Nie, nie wygląda to już tak fajnie. Tu mamy Chevroleta, ale też mega ciasno stoi. W sumie może się coś uda. Jakby nie było tutaj tego samochodu jeszcze przede mną. No tam widziałem coś czerwonego za tą śmieciarką. Mam nadzieję, że się nie przeoczyłem.
Coś tam stoi, ale ciężko mi powiedzieć, co to jest. Zaraz się przekonamy. Też dawno nie robiłem żadnych fotek na ulicy. I no dzisiaj to taki stricik na powrót troszeczkę, żeby się przełamać. A też dawno w sumie nie było żadnych fotek z carspottingu, więc trzeba to po prostu nadrobić i załatwić dwie rzeczy za jednym zamachem. Dobra, mamy ładnego merolka tutaj. Proszę, proszę. No tu jest w miarę okej z tym pasem, ale nie jest to jakiś majstersztyk. Spróbujmy jeszcze przód i bok zrobić tylko i czy się uda? Okej. Jak widzicie, filtr polaryzacyjny jest mega spoko przy mega świecącym słońcu, bo niweluje nam wszystkie odbicia, może nie wszystkie, ale większość na szybie, na jakimś metalu i tak dalej. Dobra, i tak jak widzicie tutaj, znaczy nie widzicie, bo jest strasznie jasno, jakby coś tu jechało. Kiedyś tu mini fajną strzeliłem, mamy Audi. Ale niezbyt to w sumie. Zobaczymy później. Poczekam z 2 minutki, może coś sensownego nadjedzie. Jak nie, to lecę dalej. W chujowym miejscu. Dobra, jesteśmy na placu Trzech Krzyży, czyli na miejscu idealnym dla spoterów. Ale to niestety też pustki. Wygląda na to, że wybrałem totalnie złą porę na to. Ale chciałem wam pokazać, jak ten filtr działa. To najlepsze jest do dużego słońca. Więc idealna godzina.
O, mamy tu Teslę. Możemy też jej strzelić fotkę. I patrzcie, usuwamy sobie odbicia. Dobra. Tu mamy betkę. Czekajcie, a jakbym wszedł tutaj pomiędzy te dwa samochody. O, coś takiego. Jeszcze bez ludzi i bez samochodów i będzie elegancko. Dobra, jeszcze jedno. Tu ziomek odjeżdża. Jeszcze spróbujemy stąd je złapać. Pan sobie zamknie drzwi idealnie. O, fajny kadr. Pokręcimy filtrem. Usuniemy te wszystkie odbicia. Dobra, chyba jestem najbardziej zadowolony w ogóle z tego zdjęcia dzisiaj. Więc tak jak widzicie, w takie słoneczne dni w sumie warto się zaopatrzyć w taki filtr. Ja mam Manuri, tak? Dobrze wypowiadam to? Manuri. Ile za niego dałem, już nie pamiętam, więc musicie sobie sprawdzić, ile on obecnie kosztuje. Link do niego będziecie mieli też w opisie, jakby ktoś sobie chciał sprawdzić taki sam jak ja mam. No i polecam też wam kupić jeden duży, pod największy obiektyw jaki macie i po prostu sobie kupić przejściówki na mniejsze średnice na obiektyw, takie regulujące. Jest to dosyć bardziej opłacalne, bo macie jeden filtr i tylko sobie zmieniacie pierścienie. Wiadomo, najlepiej byłoby mieć do każdego obiektywu inny filtr o właściwej średnicy, ale tak to możecie troszkę kasy zaoszczędzić. No i w takie słoneczne dni taki filterek naprawdę się fajnie sprawdza, bo niwelujemy nim wszystkie odbicia. A to na samochodach w sumie psuje efekt dosyć mocno. Więc możecie sobie sprawdzić, jak wam się będą podobały takie zdjęcia z takim filtrem. Dużo osób mi pisało właśnie, że przy moich fotkach samochodów brakuje tego filtru. Miałem go już od dłuższego czasu, ale nie miałem czasu go wykorzystać właśnie do tego. Tak więc przyszła pora i też wy macie z tego filmiku przy okazji i możecie zobaczyć, czy to coś daje. I możecie napisać w komentarzu, czy lepiej wyglądają zdjęcia z takim filtrem, czy bez. Zachęcam do oceny.